Baterie. O bateriach w Ciekawizji mówiłem już kilka razy, a właściwie rozmawiałem z moimi znakomitymi rozmówcami, specjalistami w tej dziedzinie. No ale ponieważ te baterie naprawdę odgrywają ogromną rolę w naszym życiu, od telefonów komórkowych, laptopów, ale przede wszystkim kiedy pojawiły się samochody elektryczne, no to się okazało, że to jest naprawdę bardzo poważny problem. No jeżeli tak, no to potrzebne są jakieś zmiany, ponieważ chcemy wszyscy, żeby te baterie były a. bardziej pojemne, bardziej wytrzymałe na różne warunki, na przykład na temperatury, na wilgotność, ale równocześnie, żeby one nie zawierały jakichś szkodliwych związków, żeby były bezpieczne, gdyby te samochody się zderzyły i tak dalej, i tak dalej. Dziś mam przyjemność rozmawiać z doktorem habilitowanym inżynierem Leszkiem Niedzickim, profesorem Politechniki Warszawskiej. Cześć, synku.
Cześć tato, dzień dobry Państwu.
Proszę Państwa, no jak Państwo widzą, zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa. No to powiedzmy w takim razie, co zespół z Politechniki Warszawskiej potrafi zaproponować, czy może zaproponować koncernom, w jaki sposób można by poprawić te baterie, albo w jaki sposób one już zostały poprawione i w jaki sposób mogą zostać poprawione czy ulepszone.
Zacznijmy od tego, że naszym takim flagowym produktem na Politechnice Warszawskiej, jeśli chodzi o przemysł bateryjny, jest elektrolit oparty o naszą własną sól, opracowaną właśnie u nas na Politechnice Warszawskiej, czyli ona ma nazwę LITDI.
Czyli to TDI, co tam jest z tyłu za tobą, tak?
Tak, to co za mną, tak. To jest sól, która jest druga na świecie, która w ogóle została wyprodukowana, taka, która działa w bateriach, i pierwsza europejska. Dotąd była jedna przez ostatnie 30 lat, korzystaliśmy tylko z jednej cały czas technologii. Ta jest druga, weszła do przemysłu, została wdrożona no mniej więcej już 5 lat temu, 5 z hakiem lat temu, i ona ma podstawową różnicę taką, że po pierwsze jest stabilna termicznie. Stabilna termicznie to może nam na co dzień nie wydawać się jako najważniejsze w baterii, jednak kiedy ładujemy baterię albo kiedy ją szybko rozładowujemy, ona się nagrzewa. Kiedy się nagrzewa, my tego nie odczuwamy tak bardzo mocno na zewnątrz, ponieważ my czujemy, no powiedzmy, że się ogrzała, to temperatura, jeżeli dla nas jest ciepła, to znaczy, że ma 30 parę, 40 stopni, natomiast ona we wnętrzu jest cieplejsza. I jeżeli ona się zbliża w okolicy 50 stopni w środku, a to nie trzeba jakoś bardzo zabiegać, to przy takim szybkim ładowaniu telefonu komórkowego ta bateria w środku ma tyle spokojnie, 50 parę stopni. Jeżeli ona przekroczy 60 stopni, zaczyna przyspieszać rozkład tej właśnie soli, która była dotychczasowa.
To, że ona się zaczyna rozkładać, samo w sobie nie jest dużym problemem, gdyby nie to, że ona się rozkłada do dosyć żrących i toksycznych związków. I oczywiście proszę zachować spokój, te ilości produkowanych tych związków są bardzo małe, jednak z punktu widzenia wnętrza baterii to jest to obciążające tą baterię, im częściej bateria, czy im dłużej jest tak właśnie w ten sposób podgrzewana, a zawiera tą dotychczasową sól, po prostu powolutku się niszczy, czyli no, zmniejsza jej się pojemność, no, krótszy będzie czas życia i tak dalej. W związku z tym między innymi nasza sól pozwala ominąć ten problem. Jeżeli Państwo kojarzą, na pewno często widzicie na opakowaniach, na obudowach, na przykład baterii, akumulatora, telefonu komórkowego, często na opakowaniu jest napisane, że nie wolno wystawiać go na światło dzienne, nie wystawiać na słońce, żeby się nagrzewało, nie wiem, na plaży nie należy zostawić, prawda, na słońcu, nie należy trzymać przy grzejnikach. To te ostrzeżenia dotyczą właśnie tego, żeby chronić baterię, bo elektronika zwykle do wyższych temperatur sobie poradzi, natomiast bateria w okolicach 60 stopni zaczyna no, powoli, powoli się po prostu psuć. Ona się nie zepsuje z dnia na dzień, natomiast no, trwałe użytkowanie właśnie w wysokich temperaturach, czy to właśnie wystawienie na słońce, po prostu powoduje, że krócej będzie działała ta bateria w czasie takim, no, zamiast kilku lat będzie na przykład, nie wiem, rok trwała, prawda? To jest pierwsza rzecz, którą załatwia nowa sól. Druga jest taka, że ona jest dużo bardziej odporna na zanieczyszczenia, to znaczy ta dotychczasowa, jak już wspominałem, jest taka dosyć niestabilna. To również ma konsekwencje takie, że najmniejsze zanieczyszczenia, a takie zawsze są, no ich mamy mniej lub więcej w każdym związku chemicznym, on jest zawsze zanieczyszczony mniej lub bardziej innymi związkami. I oczywiście klasa czystości wymagana do baterii jest bardzo wysoka, ale nadal te zanieczyszczenia tam będą, tylko ich jest bardzo mało. Niestety nawet to bardzo mało nadal wystarcza, żeby ta sól dotychczasowa powolutku się rozkładała. I to jest jeden z głównych powodów, dla których mamy taki, a nie inny czas życia baterii. Że ona kilka lat wytrzyma regularnego działania w telefonie komórkowym, ale nie dłużej. I zresztą pod koniec zwykle już widzimy nawet ten czas przewidziany dla jej życia, też widzimy, że już trochę się skraca, że już pod koniec dnia mamy mniejszy poziom naładowania, albo musimy nawet często w czasie dnia doładować. No to to jest jeden z powodów. Ta sól, którą my opracowaliśmy, jest bardzo wytrzymała, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia, może być nawet dużo mniej, że tak powiem, czyste pozostałe odczynniki, a nadal będzie dobrze działała i nie będzie w żaden sposób degradowała. I po trzecie, oczyszcza z tych, nazwijmy to, zanieczyszczeń, no, zwłaszcza chodzi o wodę, inne komponenty, czyli na przykład elektrody, czy jeszcze tam inne dodatki. Efekt jest taki, że ponieważ elektrody też powolutku mają jakąś tam degradację wynikającą z wpływu wilgoci, mamy taki efekt, że wysusza resztę ogniwa i powoduje, że nawet inne komponenty, które normalnie no, w swoim, że tak powiem, w swoim tempie się psują, nazwijmy to, tutaj one się psują dużo wolniej.
Także no nie jest to może leczenie, ale jest to hamowanie takiego powolnego psucia się, degradacji baterii. Dzięki temu wydłużamy czas życia baterii i baterie z tym naszym elektrolitem żyją w związku z tym 2 do 3 razy dłużej.
No dobrze, ale to już zostało opracowane, to już zostało wdrożone. Ale są przecież kolejne problemy, które się pojawiają, no zwłaszcza z tymi samochodami elektrycznymi. No po pierwsze, że w przypadku jakiejś nieszczęśliwej sytuacji, na przykład zderzenia, może się ten elektrolit wylać, a on nie jest taki zupełnie bezpieczny. No i w ogóle, że się coś wylewa. No i poza tym podczas ewentualnego pożaru mogą się wydzielać związki bardzo szkodliwe albo substancje, no chociażby takie jak fluor. No i wtedy dopiero to jest kłopot.
Tak, potencjalnie tak. Dlatego też od wielu lat pracujemy, jako cała branża w ogóle bateryjna na świecie, ale my również pracujemy nad przygotowaniem baterii do bycia całkowicie stałą, to znaczy tak zwany all solid state, czyli całkowicie stała bateria, czyli przejście technologii z obecnego elektrolitu ciekłego na całkowicie stałe. Takie, które są półstałe albo takie żelowe, już istnieją od wielu, wielu lat. One mają dużo wad niestety, w związku z tym w praktyce nie za bardzo weszły na rynek.
Ale zaraz, zaraz, ale czy ja dobrze rozumiem?
Natomiast
To znaczy, że załóżmy, że mamy nawet taki, no jakąś tam baterię czy akumulator, nawet jeżeli go rozbijemy albo w czasie jakiegoś wypadku samochodowego ulegnie rozbiciu, po prostu nic się z niego nie wyleje, no a ewentualnie powoli będzie to wyciekało.
nie, znaczy jeżeli będzie całkowicie stałe, nie będzie całkowicie stałe, to nawet będzie ciężko ją rozbić tak naprawdę, tą baterię, bo to będzie taki no, jeden klocek odlanego mieszaniny polimerów i metali, tak naprawdę, i ceramiki.
Nie? Nie będzie. Aha. No dobrze, ale jeżeli cały ten przemysł bateryjny nad tym pracuje, no to widocznie to nie jest takie łatwe do zrobienia.
Nie jest. Powiem więcej. Polimerowy elektrolit był pierwszy, który w ogóle powstał i dzięki któremu mamy odkrycie litowo-jonowych baterii. Profesor Armand w latach 70. Chciał stworzyć coś, co dzisiaj byśmy nazwali ogniwem litowo-jonowym, czy baterią litowo-jonową, ponieważ wówczas żadna technologia nie istniała elektrolitu, który by mógł umożliwić tego typu transport litu odwracalnie, to właśnie zaczął tworzyć polimerowe elektrolity. I pierwsze ogniwa, takie bardzo eksperymentalne, prototypowe, działały na właśnie polimerowych elektrolitach. Tylko że ponieważ one były bardzo, bardzo źle przewodzące, jak na nasze standardy, powiedzmy, i ówczesne, i dzisiejsze, To mimo że całe lata pracowano później nad nimi, próbowano je ulepszać, one nadal, nawet w dzisiejszych czasach, powiedzmy do niedawna, różnica była mniej więcej 100 razy, czyli z tej samej wielkości baterii możemy uzyskać 100 razy mniejszy prąd, czyli nadal możemy skorzystać z całej pojemności, no ale 100 razy wolniej, prawda? No więc jeżeli smartfon działa nam 24 godziny, to znaczy, że on przynajmniej te 24 godziny, znaczy ma tą moc, a on działa na dosyć dużym swoim, że tak powiem, procent maksymalnej mocy, którą można z niego uzyskać, to on ją naprawdę w większości wykorzystuje, zwłaszcza jak, nie wiem, gramy w jakąś grę 3D, czy odtwarzamy jednocześnie wideo i jednocześnie na przykład 4K, w jakości 4K i jeszcze dodatkowo na przykład po Wi-Fi to ciągniemy, no to tam na tyle mocno jest obciążona ta bateria, że wykorzystujemy bardzo duży udział tej mocy. To oznacza, że jeżeli w tej chwili mielibyśmy z dotychczasową technologią elektrolitów polimerowych, byśmy to próbowali wykorzystać, no to byśmy mogli uzyskać tylko 1/100 tego, czy tam 1/50 tego prądu, czyli nie użylibyśmy tych wszystkich zalet telefonu komórkowego. No może zadzwonić by się dało, ale to wszystko. Raczej no, podświetlenie, może podświetlenie by działało, ale to wszystko. No więc skoro jest taki problem, to dlaczego, znaczy, no i to jest jeden z powodów, dla którego jeszcze nie mamy tych baterii. Głównym powodem tak naprawdę jest przewodnictwo, czyli jak dobrze przewodzi jony elektrolit. My mamy na Politechnice Warszawskiej elektrolit taki, który już jest mniej więcej, może nawet niecałe 10 razy słabszy niż ten ciekły, co oczywiście oznacza, że mamy mniej więcej 10 razy lepszy niż te dotychczasowe. I to jest tak, że powiedzmy, że mnóstwo zespołów w ostatnich paru latach zrobiło duże postępy. My jesteśmy mimo wszystko w czołówce tego wyścigu, to znaczy inni mają nadal z 2 razy słabszy wynik, ale no, to jest też tak, że zainwestowano na tyle duże środki i firm prywatnych, i unijne, i różnych krajów. Cały świat próbuje gonić, tak? Różne kraje azjatyckie również w to inwestują. Próbujemy jako cała branża dojść wyżej, tak? Z tym parametrem przewodnictwa. No i my mamy jeden z lepszych wyników, ale podkreślmy, że to jest dla stałego elektrolitu. Bardzo dużo zespołów mówi o tym badawczych, że mają stały. W rzeczywistości to nie jest stały, tylko właśnie taki utwardzony żelowy. Oczywiście to też jest duże osiągnięcie, ale tam jednak jest możliwość, że jeżeli bardzo mocno by ścisnąć albo doszłoby do jakiegoś zgniecenia takiego tej baterii, tam jednak mogłoby się zacząć coś sączyć z tego, co oczywiście jest dużo mniejszym problemem niż czysto ciekły elektrolit, ale tam jest potencjał mimo wszystko ciągle do bycia palnym, do wycieku toksycznych tam jakichś związków. Tutaj, jeżeli jest czysto stały, takiego efektu nie będzie. On nie może się zapalić, on nie może się nie może wyciec z tej baterii.
Czyli tak czy inaczej ten elektrolit stały to jest jeszcze melodia przyszłości i o ile Pracujecie nad tym, żeby uzyskać ten elektrolit, czyli gdzieś tam, no, albo żeby go polepszyć, no to w takim razie jest inna sprawa, to te elektrolity, które nie są stałe, ale które mogą wyciekać na przykład z samochodów podczas jakiegoś wypadku, katastrofy i tak dalej, i tak dalej.
Żeby zminimalizować, nazwijmy to, straty środowiskowe, my wprowadziliśmy również pierwsi na świecie, według mojej najlepszej wiedzy nikt jeszcze nie zrobił żadnego, nawet na podobnym poziomie technologicznym rozwiązania, które byłoby bezfluorowe. To znaczy nie tylko sól bezfluorową, bo to już istniały propozycje, żadna nie przeszła testów takich w baterii, żeby zadziałało. Nasza zadziałała, to jest sól LiPCP, którą wprowadziliśmy kilka lat temu, także w ogóle zaczęliśmy nad nią badać, zaczęliśmy ją badać. W tej chwili no jesteśmy w takim miejscu, że prototypy działają, od gdzieś z zeszłego roku one już zaczęły działać bardzo dobrze i ona jest jakby punktem wyjścia do technologii całkowicie bezfluorowej. Fluor jest nie dość, że toksycznym pierwiastkiem, ale również tak, i
Bardzo i bardzo reaktywnym i bardzo, no, po prostu chyba najbardziej z tych, które w ogóle mamy tak w zasięgu.
jeden z najbardziej niebezpiecznych, jeden z najbardziej niebezpiecznych, ale również trujących, żrących, ale również to, że on związki, które zawierają go, również, bo sam w sobie gaz oczywiście jest toksyczny i żrący, ale oprócz tego związki, które go zawierają, najczęściej również są toksyczne.
Tak.
Nie jest to może tak 100%, ale przeważająca większość. W związku z tym ewentualny pożar, który by spowodował spalenie się materiału z tym fluorem, oczywiście może spowodować wydzielanie się ognia, jakichś tam oparów, przynajmniej związków fluoru, a fluoru również potencjalnie. W związku z tym, żeby uniknąć tych problemów, no to jest właśnie wejście technologii całkowicie, całkowicie bezfluorowej. Dotychczas nawet nie dało się próbować zacząć rozwijać tej technologii, ponieważ nie było soli. Więc my mamy sól, zaczęliśmy próbować również wszystkie pozostałe komponenty zastąpić odpowiednikami bezfluorowymi, co również to są lata pracy nad, że tak powiem, ustaleniem kompatybilności, no ale dochodzimy w tej chwili do końca projektu, w którym próbujemy uzyskać całkowicie ogniwo wolne od fluoru. To ma jeszcze jedną zaletę, bo jedno to jest kwestia bezpieczeństwa i to jest jakby ponad wszystkim, jest najważniejsze, natomiast z punktu widzenia w tej chwili, zwłaszcza geopolitycznego, Europa, Unia Europejska nie ma dobrych źródeł fluoru. To jest jakby niezależny problem i wejście w bezfluorową technologię daje również szansę na po prostu niezależność Polski, Unii Europejskiej, w każdym razie niezależność od źródeł fluoru, bo to są konkretne minerały, których w ogóle występują na terenie Unii Europejskiej, ale w za małych ilościach, żeby być całkowicie samodzielnymi, jako kontynent nawet. W związku z tym Odejście od fluoru również daje nam tą, nazwijmy to, wygodę strategiczną, co w obecnym wyścigu, często się mówi, że baterie to jest ropa XXI wieku, w wyścigu technologicznym za kolejnymi etapami baterii warto również pamiętać o tym, że nie tylko kobalt czy nikiel, o którym się bardzo często mówi, że kobaltu brakuje, że trzeba przechodzić na inne technologie bateryjne, które nie zawierają kobaltu, to już w dużym stopniu się wydarzyło. My też robimy te baterie bezfluorowe bez kobaltu i bez niklu, natomiast no, nikiel jest takim problemem, powiedzmy, trochę świeższym i trochę dalszym czasowo, ale również istnieje i również większość koncernów bateryjnych, motoryzacyjnych również stara się przynajmniej powoli odchodzić od tego niklu, bo to jest w perspektywie produkcji samochodów elektrycznych na skalę taką, żeby faktycznie większość produkowano elektrycznych, to tego niklu po prostu albo zabraknie, albo on tak zdrożeje, że to będzie no, nieproporcjonalnie drogie. Więc też się odchodzi i takie technologie istnieją, ale jednocześnie odejście od i niklu, i kobaltu, i fluoru da nam jeszcze większą niezależność technologiczną i jeszcze tańszy, bo to fluor jest po prostu również drogi. Odejście również od tego spowoduje, że ta technologia będzie tańsza, natomiast również bardziej bezpieczna dla środowiska jako całość.
A ile lat będziemy musieli czekać, aż te nowe osiągnięcia wejdą do praktyki?
No niestety co najmniej kilka lat. W tej chwili, jeżeli jesteśmy na etapie prototypów takich laboratoryjnych, mniejszych, większych, ale laboratoryjnych ciągle, z tym musimy zaczekać przynajmniej kilka lat. Taki jest cykl technologiczny w każdej branży, praktycznie zwłaszcza wysokotechnologicznej, wysokich technologii, a takim przypadkiem są baterie, ponieważ od momentu, kiedy my przedstawiamy gotowy produkt czy gotowe rozwiązanie technologiczne koncernom, koncerny muszą również przebadać na wszystkie kierunki ten produkt, czyli czy nie znajdą, no, szukają dziury w całym, tak można by w skrócie powiedzieć, to znaczy sprawdzają, czy na pewno my czegoś nie przeoczyliśmy, czy w jakichś innych warunkach nie będzie jakiejś wady, która nagle się pojawi, i testuje się to przez lata w różnych ośrodkach na świecie. Takim prostym sposobem jest wysłanie tego do bardzo wielu laboratoriów, instytucji, firm, które mają przetestować to u siebie i dzięki temu uniknąć późniejszych wad, późniejszych jakichś problemów no już w naszym codziennym życiu, czyli w samochodzie czy w smartfonie, żeby nam się nic z tym nie stało. I dzięki temu, skoro my to przedstawimy teraz, to w najbliższych paru latach, za kilka lat, koncerny będą mogły bezpiecznie wprowadzić na rynek tą technologię.
No to w takim razie życzę Tobie i Twojemu zespołowi sukcesu, tego, żeby polskie osiągnięcia, osiągnięcia z Politechniki Warszawskiej znalazły zastosowanie, no i po prostu pomogły nam zarówno w usamodzielnieniu się, czy w tym, żeby się uniezależnić od innych źródeł i od innych krajów. No i po prostu, żeby nam było lepiej. Czego serdecznie Tobie i zespołowi życzę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję Ci bardzo za wspaniałą rozmowę i wspaniałe wyjaśnienia, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.